Słuchajcie, przy okazji letniego niezbędnika pokażę Wam, co ja zawsze mam w torbie, jeżeli chodzi o wyjazdy takie, gdzie mogę zabrać pełnowymiarowe produkty, więc będzie za chwilkę też pielęgnacja twarzy. No ale pokażę Wam, co się mieści w moim koszyczku. Notabene nowy, słuchajcie, kupiłam specjalnie na wyjazd, mega mi się sprawdził, ale chciałam, żeby on był też mocno uniwersalny do noszenia na co dzień, ponieważ no, będzie mi służył latem jako shopper, więc nie chciałam, żeby stricte mi się kojarzył z plażą, ale jednocześnie też fajnie odnalazł się na basenie, na plaży, ale i w mieście, więc wybrałam ten model Jacquemot. To jest marka, którą znajdziecie na Witkacym, na oficjalnej stronie. Ja go, słuchajcie, z 2000 chyba zapłaciłam za niego 1700, była jakaś fajna promocja z kartą Witkacego, więc no mega pojemny, słuchajcie, dużo się tutaj mieści. Ja tutaj mam oczywiście swoje letnie niezbędniki, kolostrum z My Best Farm, bo jak jesteśmy na obiadku, to po prostu zabieram sobie w koszyk i pijemy z tym ichniejszym jogurtem ayran. Tutaj też mam elektrolity, no i coś fajnego, żeby nam się nie tłuścił ten cały koszyk, jak macie jakieś olejki, to po prostu weźcie sobie w taką, o ja mam akurat z Pyunkang Yula taką torebkę z zestawu. Zachowujcie takie rzeczy, bo one naprawdę się fajnie sprawdzają, więc tutaj mam taką właśnie torebkę na olejki do ciała. Tutaj mi się mieści ta moja torebka z Desigual. Notabene też fajna na wyjazd, bo ma rączkę i takie długie ramionczka, statyw, słuchajcie, jakieś karty. No dużo takich fajnych rzeczy, elektrolity, to wiadomo, też będę za chwilkę pić. No i słuchajcie, to co jest w środku, a ja zawsze biorę ze sobą koszulę. Bardzo fajna rzecz, bo wyglądacie elegancko i po prostu coś się dzieje zawsze w tej stylizacji, więc koszule są super. To nie jest kwestia tylko takich eleganckich strojów na co dzień, tylko też na plaży, bardzo to fajnie wygląda. No i oczywiście książka, słuchajcie, ja kupiłam książkę na lotnisku, to jest też taki rytuał. Bardzo lubię Agatę Christie, ale powiem Wam szczerze, to jest w ogóle pierwsza książka, którą czytam z Jane Marple. Mimo że ja znam wszystkie filmy, to nie czytałam nigdy książki z jej udziałem, więc Hotel Bertram, piękne wydanie, słuchajcie, jest tego więcej. Zobaczcie, można sobie różne nam znane tytuły kupić. Oni jeszcze powiększyli tą serię na życzenie czytelników, więc super. No i oczywiście coś, co kocham, czyli Nuxe, ten olejek, który pięknie się błyszczy, słuchajcie, latem na skórze. A coś do ochłodzenia z Selu Cryogel, to jest naprawdę fantastyczny żel chłodzący, jak jeszcze włożycie do lodówki, po plaży, na też spieczone ciało sobie nałożycie, to jest naprawdę super, ma taką fajną żelową konsystencję, formułę chłodzącą, ale nie taką, wiecie, mroźną. To daje taką ulgę zmęczonym nogom, więc to jest naprawdę super. No i oczywiście jeszcze Wam wrzucę kod, bo myślę, że działa, na Moody. Słuchajcie, nowy olejek i krem zabezpieczający na włosy, chroniący przed termo uszkodzeniami, więc słońcem, suszarką. Jest to też taka forma wieńczenia Waszej pielęgnacji na mokro, więc najpierw krem, później olejek.
I słuchajcie, to się wszystko mieści w jednym koszyku.
Ja w pielęgnacji porannej przede wszystkim stawiam na rozświetlenie i chciałam Wam pokazać dwa sera, które po prostu absolutnie kocham, uwielbiam i sprawiają, że moja skóra naprawdę wygląda na napiętą, jest taka pełna glow. No i jednocześnie zobaczcie, tutaj są bardzo wysokie temperatury, a mnie mocno nie wysypało, no w zasadzie to miałam jednego, słuchajcie, Stefana, także wybaczamy, ale taki klimat i pokażę Wam dwa produkty, w zależności też, uwaga, uwaga, od tego, jakie urządzenie stosuję, bo ja, jak wiecie, jestem absolutną fanką gadżetów urodowych, które liftingują skórę, jeżeli to robicie regularnie, to Wam to po prostu przynosi efekty, dlatego też do porannej pielęgnacji mam ten słynny patyczek z Humanas, mocno się nad nim zastanawiałyście, on ma prądy EMS, czerwone światło liftingujące, masaż wibracyjny, no i funkcję grzania, która pięknie otwiera pory. Dzięki temu te wszystkie produkty, które nakładacie na skórę, naprawdę mają szansę wnikać głęboko. I pokażę Wam dwa produkty, które ze sobą wzięłam, w zależności od tego, czy jest to pielęgnacja poranna, czy wieczorna. No i do porannej oczywiście mamy Genabelle. Słynna marka już na LAROSE, to jest taka ampułka, która ma PDRN pozyskiwany z DNA, która ma uelastyczniać skórę, liftingować ją, mocno napinać. Macie kwas traneksamowy, który redukuje przebarwienia, kwas hialuronowy się pojawia w składzie. No i oczywiście niacynamid, który przepięknie rozświetla. Sama formuła ma jeszcze witaminy i adenozynę, która, jak wiecie, działa mocno przeciwzmarszczkowo i dlatego też polecam Wam to serum z uwagi na przede wszystkim ten glow, który daje to serum, ale i też nawilżenie, bo faktycznie serum mocno nawilża skórę i tutaj możecie włączyć właśnie sobie, ja podpowiem Wam, żebyście przeczytały instrukcję, ponieważ tutaj jest kilka trybów, które się różnią też światełkiem. Fioletowy jest najmocniejszy i tutaj właśnie są te prądy EMS. Ja na razie sobie na jedynce zawsze rozgrzewam jakby tą skórę, przyzwyczajam ją do przechodzenia prądów. Często mi piszecie, że okej, ale to czasami po prostu boli. Słuchajcie, do tych prądów można się przyzwyczaić, ale nie od razu na trzecim trybie, także spokojnie możecie na jedynce sobie pracować, przyzwyczaić skórę, dołożyć sobie serum i tutaj tym guziczkiem po prostu podkręcić drugą kropeczkę. O, i macie drugi tryb, no i wtedy już dziewczyny mocno tutaj pracuje Wam skóra, zamyka się to oko, liftingujecie sobie skórę, pięknie ją przygotowujecie do całego dnia i powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo fajne i naprawdę widać efekty. Słuchajcie, skóra jest bardzo ładnie napięta przez cały dzień, jest taka glow, taka jakby naciągnięta, no i myślę, że to tak mocno optycznie działa liftingująco, więc po prostu ta skóra wygląda na młodszą, jest rozświetlona i odżywiona dzięki właśnie temu słynnemu składnikowi PDRN, więc do kompletu Wam też polecam Zdecydowanie tonik jest fantastyczny. Słuchajcie, Ksawery to już wie, co to są płatki pod oczy, maska w płachcie, także przyniósł mamie i to są takie naprawdę moje dwa hity, jeżeli chodzi o pielęgnację tutaj i naprawdę zastanawiałam się, czy wziąć boks masek, bo mówię, zawsze biorę na te krótsze wyjazdy wszystkie pakowane pojedynczo, ale powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Zastanówcie się, jak macie te boksy albo chcecie sobie coś kupić, to ja Wam polecam te kosmetyki. Zaraz Wam powiem dlaczego, bo tutaj skład też jest bardzo ważny. Ale co jest dla mnie naprawdę fantastyczne i tutaj Wam też zrobię ujęcie, jak go aplikuję, bo lecimy już, słuchajcie, na śniadanie, więc w międzyczasie po prostu sobie nagram ujęcia, jak aplikuję krem. HEIMISH, mocno zastanawiałyście się nad kremem, który chcecie wziąć ze sobą na wakacje. To jest przede wszystkim taki bardzo lekki kosmetyk, ponieważ on ma formę sorbetu, dlatego też ta formuła jest taka na pograniczu kremu, żelu, właśnie takiej pianki, który ma jednocześnie, uwaga, wodę różaną, która pięknie tonizuje, też tonizuje skórę, nawilża, też mocno działa na naczynka, więc cery właśnie takie naczynkowe będą absolutnie zachwycone. Ale słuchajcie, tutaj macie hydrolizowany kolagen, więc piękne napięcie skóry, olej moringa, bardzo taki no, uelastyczniający, mocno przeciwzmarszczkowy olej, taki wiecie, tak jak olej arganowy, olej moringa, powiem Wam, że mam wrażenie, że działają bardzo podobnie, bardzo mocno napinająco na skórę. No i zielona herbata, która tonizuje. Tutaj jeszcze w składzie mamy ekstrakt z liści Adenium obesum, znany ze swoich właściwości regenerujących i przeciwutleniających, który wspomaga odbudowę skóry. Więc to jest, słuchajcie, krem, który ja aplikuję bezpośrednio po masce w płachcie, ale no jak wiecie, redukcja obrzęków odbywa się w taki sposób, że musicie schłodzić tą skórę, mocno ją nawilżyć i zamknąć, więc tutaj zdecydowanie Bulgarian Rose to są moje ukochane płatki pod oczy, dlatego mocno się zastanówcie nad tym, czy macie miejsce i zróbcie to miejsce na takie boksy, bo one po pierwsze finalnie się bardzo opłacają. Wkładacie sobie do lodówki, w każdym hotelu są płatki pod oczy, one mają przede wszystkim ekstrakt z lotosu, który przepięknie nawilża, wodę z róży bułgarskiej, która mocno też tonizuje, działa uelastyczniająco na skórę, delikatny kwas mlekowy, który przepięknie też jakby tak rozjaśnia skórę, rozświetla, ekstrakt z kokosa, który uelastycznia tą skórę, mocno nawilża. Tutaj naprawdę skład jest, słuchajcie, fantastyczny, jeżeli chodzi o te płatki pod oczy. Także bardzo Wam polecam i to wszystko, słuchajcie, zamknie na ten moment. No wiadomo, że później krem i SPF, bo wzięłam, ale to pokażę Wam na plaży, bo chciałyście właśnie fajną polecajkę kremu z filtrem. Maska w płachcie czarna Mary May. To są chyba oprócz tych kolagenowych z tej całej serii Mary May najlepsze. I ona ma idebenon, czyli silny składnik który działa jak taki antyoksydant. Macie tutaj ceramidy, peptydy, więc słuchajcie, skład jest po prostu mega odżywczy, ale po pierwsze i po drugie napinający. No i jak włożycie sobie na buzię płatki pod oczy, które no w tym obszarze chyba najwięcej się pojawia obrzęków, i na całą buzię taką zimną maskę w płachcie, to po prostu dziewczyny będziecie zachwycone. Tonizacja, uelastycznienie, nawilżenie. I tutaj macie ekstrakt z jeżyn, które uszczelniają naczynia krwionośne, czyli działają fantastycznie na cerę naczynkową, ale też macie jagody goi albo acai, zawsze mi się myli, które są silnym antyoksydantem, więc naprawdę macie fantastyczne zestawienie produktów mocno nawilżających, uelastyczniających i dziewczyny taki daje, te wszystkie produkty dają taki efekt glow, takiej napiętej skóry, że Wy w ogóle nie macie się ochoty malować.
No, dziewczyny, muszę Wam powiedzieć, że mocno polubiłam się z plażowaniem. Bardzo lubię spędzać czas w takim bardziej zacisznym miejscu. Ja w ogóle mam wrażenie, że na tym wyjeździe każdy złapał czas dla siebie. I Ksawery na basenach, my na wyjazdach, bo oczywiście będziecie miały dwa kolejne vlogi wyjazdowe, więc zostawiłam Wam dwie naprawdę ciekawe wycieczki, jeżeli chodzi o Turcję. Ten vlog jest teoretycznie nagrywany ostatni, ale będzie jako pierwszy, ponieważ wiem, że jesteście na wyjazdach, przed wyjazdami i poszukujecie letniej pielęgnacji, letniego niezbędnika, więc zajrzyjcie na LAROSE, ponieważ jest bardzo fajna promocja. Są też rabaty na koreańskie oczywiście kosmetyki i pamiętajcie, że jeżeli nawet obejrzycie ten film za 2-3 tygodnie, jakiejś promocji nie będzie, to macie zawsze też mój stały kod rabatowy. Regularnie z niego wiem, że korzystacie, więc dziewczyny, zachęcam Was, żebyście po prostu z tym filmem zrobiły po prostu swój letni niezbędnik. Więc
Jeżeli chodzi o reaplikację SPF-ów, to Sunew podrzuciło mi bardzo fajne chusteczki, które ja Wam regularnie też polecam w różnych filmach, vlogach, na Instastory, na Instagramie, także też tam zaglądajcie, bo tam jest naprawdę mnóstwo fajnych porad, fajne rolki powstały z tego wyjazdu, także dziewczyny zaglądajcie.
więc oczywiście SPF do twarzy Slowpure. To jest w ogóle taka marka koreańska, która mnie bardzo mocno zaskoczyła, ponieważ ma lekkie formuły, mocno nawilżające konsystencje. Tutaj macie kwas hialuronowy aloes. No i dodatkowo, co mnie mocno zaskoczyło, to jego taka lejąca się formuła, która po pierwsze nie uczula mnie, nic mi się nie robi, nie dzieje na twarzy, nie wysypuje mnie po tym kosmetyku, ale jest taki leciutki, bardzo przyjemny i naprawdę mocno nawilża moją skórę. Co też jest ważne, on nie szczypie w oczy, więc jest bardzo, bardzo przyjemny i moim zdaniem naprawdę pięknie nawilża skórę, do tego stopnia, że szczerze muszę Wam powiedzieć, że daje taki przepiękny glow, że czasem mam go ochotę użyć też do kolacji wieczorem.
Ale
Hotel naprawdę do polecenia. Mega chillowy, idealny dla dzieci, mniejszych, mam wrażenie, że też większych, ponieważ tutaj jest dużo atrakcji. Aczkolwiek jest to bardzo rodzinny hotel, więc jak szukacie ukojenia dla zmysłów, zwłaszcza w tych okolicach, to nie. Ale mają przepyszne jedzenie, różnorodność dla dzieci,
Duży obszar do odpoczynku, więc i baseny są duże, są też strefy dla dzieci. No i tak jak tutaj strefa na plaży jest bardzo przyjemna, taka komfortowa, nikt nie siedzi sobie na głowie, tylko każdy ma swoją przestrzeń. Ja, słuchajcie, jestem tutaj w zasadzie sama. Dookoła mnie naprawdę stos leżaków. Każdy z nas ma też czas na pochillowanie, co jest też bardzo dla mnie ważne, bo na początku przerażało mnie to 10 dni, że będę wyjęta ze swojej, jakby wiecie, przestrzeni. Natomiast jestem w kontakcie z moimi przyjaciółkami, rozmawiamy sobie tutaj dużo, gdzieś tam jak złapę internet, to się z kimś połączę, ale tak to mam po prostu chwilę dla siebie, chwilę wypocząć. Też bardzo fajny tip, jak jesteście na wakacjach. My mamy coś takiego jak subskrypcję, czyli my nie mamy abonamentu i w momencie, kiedy, nie wiem, połączymy się z siecią, to wiecie, my nie mamy tych kosztów takich, o których często wspominacie, że jak się połączyłam w Turcji, to później przyszedł rachunek za 300-700 zł. My czegoś takiego nie mamy. Natan skorzystał z subskrypcji, czyli my określoną kwotę wpłacamy miesięcznie i koniec. Nie może nam po prostu zabrać z abonamentu, czyli nie może po prostu nam wystawić jakichś większych rachunków. Poczytajcie o tym, bo ja naprawdę, szczerze, nie miałam pojęcia, że coś takiego jest, ale to jest taki protip znowu od Natanka. Słuchajcie, mój Natan to jest po prostu... Czasem to jest taka kopalnia odkrywkowa. Zaskakuje mnie niemalże codziennie różnymi pomysłami i tym, jaką ma wiedzę i jaki jest pomysłowy. Także w kwestii, słuchajcie, pracy i tego, jak można być kreatywnym, naprawdę uwierzcie mi, to jest człowiek taki unicorn trochę, bo życiowo i zawodowo bardzo fajnie to wszystko połączył. Dobra, jeżeli chodzi o SPF do ciała, to mam dwa. I tutaj macie różne formuły w kremie i w sprayu. Ja lubię spraye, ponieważ to są też formy olejkowe, więc automatycznie ta skóra wygląda inaczej, się tak bardziej błyszczy, jest taka bardziej glow, więc ja bardzo lubię w ogóle olejki i tak jak często zamykam tą pielęgnację nakładając balsam na ciało, a później olejek, tak samo robię z SPF-ami. Rano nakładam balsam albo ten żel chłodzący z Celu i później po prostu ten z pupy olejek do ciała, to jest SPF 50, to jest w ogóle suchy olejek, więc on nie tłuści Wam właśnie koszuli, kostiumów, tego co zakładacie po prostu po wysmarowaniu się tymi produktami i naprawdę pięknie się Wasze ciało błyszczy, później możecie troszeczkę go połączyć z tym Nuxem, z taką poświatą właśnie złotą, no to jest naprawdę super, natomiast chłopaki wolą ten w kremie, bo po prostu jest taki lżejszy, prawda?
Jest super.
Jest super, tak, to ten jest, słuchajcie, naprawdę super. No i co ja Wam zawsze polecam, to dużo nakryć na głowę. Kapelusze, ten jest akurat z Medicine, z Answear, więc możecie sobie zrobić screena i po prostu wrzucić w Google. Dużo okularów, ja mam kilka modeli, bardzo w ogóle lubię sobie też dobierać kolorystycznie, więc kilka mam takich i markowych, które lubię, Pradę, gdzieś tam zabrałam ze sobą Chloe, to takie wielkie, takie przezroczyste. No i kilka mam na przykład, słuchajcie, z Temu, tam też można złapać fajne perełki, które niekoniecznie kosztują majątek, a możecie sobie po prostu miksować te stylizacje, więc bardzo Wam polecam koszulę. I ostatnia rzecz, która dla mnie jest naprawdę świetna, to zdecydowanie Coś takiego chłodzącego, to jest akurat, my to nazywamy bzyczkiem, bo słuchajcie, biorę to zawsze na siłownię. To jest taki wentylator z Temu, to całe 30 zł. Więc się śmiałyśmy w Hiszpanii, że to jest taki Little Dyson from AliExpress. Więc super sprawa. No i pamiętajcie o gumkach jedwabnych, zdecydowanie Wam bardziej polecam niż takie mocniejsze, bo faktycznie możecie sobie związać te włosy i iść na basen, na plażę, a jednocześnie nie niszczycie tych włosów, zabezpieczajcie je olejkami, kremami i po prostu cieszcie się fajną pielęgnacją. Jednocześnie wrócicie do swoich rytuałów pielęgnacyjnych z niezniszczonymi włosami, cerą i będziecie miał piękne, nawilżone ciało. Także to jest taki fajny niezbędnik. A teraz